To chciałbym cię podpytać o, o to, co się działo na parkiecie. Mieliśmy dzisiaj, bym powiedział, bardzo gorące, bym powiedział, zaskoczenie, bo mogliśmy ujrzeć e, dzisiaj na parkiecie pocałunek Kasi i Jani. E, jak myślisz, jak to wpłynęło na ich taniec, na całe postrzeganie rumby, którą zatańczyły?
Wiesz co, nie wiem, czy to jak, ja jakby nie skupiłem się na tym w ogóle w czasie e, oceny tego tańca. E, no takie jakby mieli taką intencję i jakby chcieli w taki sposób przedstawić tą historię, którą e, tańczyły dziewczyny w programie. E, w ogóle bym się nie skupiał na tym jakoś mocno.
Bo powiem ci, że czytałem sobie komentarze, które były pod e, rolkami e, na Instagramie i właśnie widzowie cały czas podkreślają, że jest za dużo, za dużo, za dużo pocałunków wszędzie, po prostu w, w tej edycji Tańca z Gwiazdami. Ty miałeś okazję też brać udział w Tańcu z Gwiazdami jako uczestnik, więc masz też spojrzenie na to wszystko od drugiej strony. No właśnie, czy twoim zdaniem jest tego za dużo?
Czy jest za dużo? Nie wydaje mi się, czy jest za dużo. No, każdy taniec jest jakąś historią i każdy chce przedstawić jej jakąś historię. Jak widać, dużo e, wszystkie pary przywiązują wagi do historii miłosnych, więc e, tak jak no, w życiu no, i w piosenkach, i we wszystkim jest e, dużo tekstów o miłości. W tańcu, jak widać, też e, jest to nadużywane.